Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Następne wezwanie z litanii. Święty Michale, zaszczycie nieba. Może to takie archaiczne sformułowanie, ale co to znaczy bycie zaszczytem? Że zaszczytem jest kogoś takiego znać, zaszczytem jest mieć kogoś takiego po swojej stronie, kogoś odważnego, bezkompromisowego, wierzącego w dobro i wierzącego w prawdę. Taki właśnie jest święty Michał Archanioł i zaszczytem jest go znać i zaszczytem jest go mieć po swojej stronie. Czy my się tym szczycimy? Mamy się naprawdę czym i kim szczycić.